Tak już kurwa jest, kiedy liczysz swoje liczby, kiedy liczysz cały czas na swoje pozbierane myśli. Nikt ci nie odbierze tego, ile z siebie kurwa dasz. Nikt ci już nie powie nigdy, jak mały jest ten świat. Każdy chciałby już usłyszeć cały twój ból. Nikomu nie powiesz tego, bo po co ma to czuć? Wszyscy popełniamy jakieś bardzo pojebane błędy, ale co jeśli pójdziemy i już nie wrócimy tędy? Najpierw, żeby odejść, musimy odnaleźć drogę. Choćbyście bardzo chcieli, nikt wam tutaj nie pomoże. To jest pojebane, ile trzeba siły wszystkim oddać. To jest pojebane, że to wszystko dla nas to jest rozkaz. Każdy mógłby oddać wszystko, co jest najcenniejsze. Możemy wszystko oddawać, ale jest nie warto, wierzcie. Tyle siły, ile trzeba w całość kurwa włożyć. Nigdy nam to nie pomoże nowych drzwi dla nas otworzyć.